No, dobra, jedziemy dalej. E, teraz mamy ule- do ulepszenia bronię. Mamy trzy punkty. Niestety tego nie polepszę. E, szybko strzelność, magazyn. E, magazynek dajmy.
Co ja mam tu zrobić?
Okej.
No
Okej. W drodze do Frankfurtu. Akceptuj.
No to jest chamskie.
No to co, jedziemy z tym.
Dobra, włączyć konsolę.
Ja proponuję najpierw wygrać większość tej. Sorry za te głosy w tle, po prostu do mojego brata przyszedł kolega. Czy tam do nas przyszedł kolega, ale ja i tak...
O, i tutaj
Dobrze, co my mamy tutaj dalej? Uuu.
ma można. O, to jest można to trzeba, trzeba.
Aha.
Gdzie tu? Nie, tu wycofaj się. O tu, tu za tymi drzwiczkami. Tutaj kucnij i czekaj, aż tędy będą wyłazić.
Uuu.
I V,
Jakiś inteligent do mnie strzela.
V.
Trzeba było uważać na tych Niemców.
Trzeba tu kartę z
Eee, wiecie co, muszę przez... Okej, już mi działa. Eee, zaczynamy kolejny podróż. Jedziemy dalej.
Kurde, co ty włączyłeś na necie?
Um, taka szczera prośba do mojego brata, który właśnie gada, żeby mi nie gadał, bo ja nagrywam.
Kurwa, co ty włączyłeś na necie?
Jeszcze przy okazji nie przeklinał, gdyby mógł, łaskawca. A tych sobie przejdziemy bokiem.
Weź, wyłącz to, co na necie włączyłem.
Nie mam teraz na to czasu.
Pierdoła.
Tak wiem, bardzo mnie dobrze słychać. Postaramy się przez nich przeskoczyć.
Yy, o, rozwaliłem koleżkę. Nie, nie rozwaliłem. Czy się coś włączy na nie, necie się nie
Spójrzcie, udało mi się przejść. Nigdy wcześniej nie próbowałem tak przechodzić, ale dobra. Uuu. Już mi się to przestało podobać. A myślałem, że mi się uda ich ominąć. Poskradamy się troszkę.
Kurde, co ty
A już jesteśmy blisko.
Po, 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 po.
Nie wiem, czy lepiej z niej stoczyć walkę teraz, czy później.
No kto mi wysadził dziadka?
A, to już się dokonaj zemsty.
O! Rozumiem, że kolegom się bardzo spodobało to, że zrzuciłem w ich kapitana. Szlak. O! Gdzie oni są jeszcze? Ta, tu jest są.
O kurde, co, skąd coś się tu wzięło?
Co do mnie strzelało? O, no proszę. Ha, teraz się pobawimy, co? Czekajcie. O, teraz się pobawimy dopiero.
Jaka jest?
Strzelbę sobie zostawię na później. Aha, i teraz tam muszę aż dojść. Gdzie są ci pieprzeni Niemcy? Tam są gdzieś. Jak się tam kryją. Cholera! Jak oni tu wleźli?
Tun, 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 tun.
Wow!
O, mam samochody. Bum, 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 bum.
Fajne, jak przebiegł gość przez ścianę. Zostało mi ich trochę.
Nie wiem, gdzie to kurna.
A, nie mogę wyjść przez drzwi, cholerny lag. Gdzie muszę dojść? Tam muszę dojść.
Nie chcę tutaj to schować.
I tak się będę musiał przedrzeć przez tą wioskę cholerną. Nie wiem, czy już nie lepiej iść właściwym szlakiem. Nie, jak moi walczą, to idziemy.
Stopierdolała mi się mała. O, ogień ciągły.
Nawet nie wiem, czy ja go trafiłem, czy nie. Więc, że tak powiem, gówno obchodzi. Spójrz się. O, tak się robi. Z ludźmi, którzy nie chcą współpracować. A, sorki. Nie, a, a, a. Okej. Nie, jak ja tego nie lubię. Szlak, nie trafiło go.
Wiecie, to chyba przerwę nagrywanie, bo mi coś się strasznie tnie. Szlak. Okej, przerywam. Okej, jestem. Eee. Jej, mój brat przyszedł. Nie chcę robić cięć co, co minutę, więc... Dobrze. Muszę zrobić znowu cięcie. E, dobra, nie cofnęło nas zbyt dużo. Jesteśmy tutaj. O Jezu. Ale ze mnie lama jest. Cholera. Ja po prostu jestem bardzo inteligentny. Eee, wiecie co, znowu muszę... Okej, jesteśmy. Eee, sorry, że tak często musiałem robić tem, ale akurat w tym momencie przyszedł albo mi brat właził, albo mi ojciec właził. Tak więc musia-, musiałem przerywać. Okej. Ani go rozwalam, dobra. O, ile ich tam. Strasznie ich tam dużo. Dobra, lecimy. Nie będziemy się przecież kryli jak pada ananty. Okej. Tam jakiś sobie przebieg i próbuje nas zabić. Cholera. Czy on mógł nauczyć się szybciej przeładowywać? Dziękuję. Jeszcze siedzą te dupy. Głowę. Dobra, gdzie my musimy dojść tak w ogóle? A masz tam musimy dojść. A, ten karabinek jest fajny, bo... Fuck! Na nim fajnie można kosić. Sorry za przekleństwo, po prostu miałem drobny problem z granacikiem. Gdyby nie granat, to bym nie przeklął. Staram się jednak nie przeklinać. Czasami się nie udaje. <laughs> Tak to jest, jak się gra w takie gry. Ała! Kto mnie bije?
Ty mnie bijesz. Cholera. Nie, ja cię zatłukę. Kurde. Skąd oni mi biją? Po prostu ich nie rozumiem. Tutaj biegnie zjebek jeden. Okej, zdjęty. Cholera jasna. No. Wpakowaliśmy się. Tutaj gdzieś siedzą. I tu. Dobra. Cholera. Na pytanie, dlaczego nie używam strzelby, nie używam jej dlatego, bo mi się przyda później. Okej, zwróćmy. Fuck. Okej. Strasznie ich tu dużo. Sami nie wiem, czy nie łatwiej jest przebiec po prostu. Przeładujemy na spokój. Zdejmiemy jeszcze głupka, który się cofa. Będziemy tak szli powolutku. Gdzie my mamy iść w ogóle? Teraz próbuję... Wycofuję się. No to dobra, jedziemy. Nie, gra nie jest taka zła. Sorry, miałem jakiegoś cięcia. Tylko zaczekajcie, że tak sprawdzę. Ustawienia. Eee, okrągły poziom trudności. Jakaś tam bardzo wysoko, okej. Okay. Nie byłem pewien. Eee, grafika jest też nawet fajna. Gdzie dalej? Uuu. O, tam to jest fajnie. Ich trochę pozajmujemy. Ale pały. Dobra, odpuśćmy sobie i idźmy. Znając życie, będziemy musieli później z nimi walczyć, ale... Dopóki nam się nie pokazują żadni. Okej, idziemy po prostu tą drogą.
No. Ja mogę niestety robić tak jak C T S G, że mówić w, tutaj informacji e, o różnych tam rzeczach. Ponieważ mam kilka tych let's playów niestety już. O, cześć. Spotkamy się z Dexterem teraz. Mnie tylko zastanawia, jak ten cheater tam przebiegł tak szybko. Ja nie się steleportował, ale... O, o tym nie wiedziałem. O, jest i Dexter. Aha, dobra. No to teraz najgłupsza rzecz. Czyli będziemy się bro-, Oła! Czyli mamy obronić naszych kolegów Rosjanków. No, dajcie mi. Dajcie mi dostęp do działka i pokażcie mi ich. Szkoda tylko, że oni nie nadchodzą z tej strony, gdzie my mamy te działa. Ojej, weźcie, gincie. Giń, su. Stamtąd oni nie nad... Do kogo ty nawalasz? A, bo oni też tam są, dobra. Tak, wiem, jestem bardzo cudowny w tą grę. Dziękuję za uznanie. Uuuu. Ile was tu? Ludzie. Cholera. Nie ma to jak szybko strzelny shotgun. No spójrzcie, jak on tutaj przyleciał. Ale ze mnie lama jest. Tak, dziękuję. O! Nie ma tak niemieckie idioty. Okej. Strasznie ich tu dużo i tam jeszcze ich leci od cholery. O, o, o. Kurwa. No! To będzie ładne. O.
Ua, co to jest? Nalot na mnie? O cholera! No cześć. Strasznie ich tu dużo. Jest ten Dexter. Jest tam. A, teraz będzie taka cudowna rzecz. Nawet na sobą nie nawalałem, więc mogę trochę lamić. Aha. Tak, najlepiej w stronę Niemców. Wiem, masz bardzo dużo poważania od nas, ale spoko. Za chwilę tam będą takie waliły. No, to się nazywa siła ognia. No, walić. Okej. A! No właśnie, to, to jest błąd gry. Że po prostu ten laserek, on wciąż działa. Którym nacelowywaliśmy, więc... Okej. Dobrze. Dołącz do patrolu. Aha, spoko. Jeszcze ja mam złe przeczucia. Że jak zwykle na kogoś trafię. W sumie chyba idą za mną moi koledzy. No. Skąd ja to wiedziałem? O, o! Znowu? A, bo to pewnie oni się w pierwszej pojawili.
Cholera. My musimy dobiec do tego gówna. Okej. Ej, wejdź do tego. E, to, e, oni byli w innej planszy, w tamtej, którą my ominęliśmy, <laughs> że tak powiem. No, dlatego ich tłumaczę. Że znowu te dupki. Okej. Okay. Wiecie co, no to na tym skończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobał. E, komentujcie, subskrybujcie i do, do usłyszenia.